Jak się przywitał.
Wesołych świąt.
Muszę zobaczyć właśnie te dodatkowe nagrody, nie. Kurde, no ja bym chciał...
Ej, czemu mam... Co? Dobra, nieważne.
Tak bardzo chciałbym to mieć. Bo chciałbym... Brakuje mi jeszcze 100.
Ej, widzieliście, że Young Leosia i jak ten...
Z Kasper Błoński, tak.
Tak, no.
Chwilowo ekipa nie, chwilowo offline, ekipa nie zdoła się połączyć.
No właśnie też mi się to wyświetliło.
No oczekiwanie na gotowość LorenZa.
Uważam, że Dawid, Ignacy Dawid, kto to kurde jest? Ignacy. No dawaj. Ja pierdzielę, nie no.
O, brawo.
Safi, Esisa, Safi, Esi, Safi, bim, bam, bum.
Cozy, comme ça. Sophie, comme ça. <laughs> Sophie, bim, bam, boom.
Eurowizja 2019, pamiętam.
Podobało się wam?
Dokładnie 22 listopad 2019 rok.
Fajny taniec, Fabian.
No wstawaj, gościu, no.
Gdzie lecimy? Znowu tu?
Tu.
Tu? Dobra.
O, ja lubię tę miejscówkę.
Konrad, dołącz do nas.
Przecież ja gram z wami.
Ale...
Gra.
Nie. Mamo, poczekaj.
Nie ma... A.
Nie mogę.
Oh yeah!
O je, Konrad, mamy ten sam taniec. <laughs> Kupiłeś go.
Co mama robi?
<laughs> Kupił taniec.
Zamknij drzwi, powiedz jej, że zaraz przyjdę.
To sam co ja.
Oh yeah!
Ale powiedz jej, że zaraz przyjdę.
Oh yeah.
Nie, ja bym zasponsorował widzom naprawdę tą emotkę z tymi...
Cicho! Konrad prowadzi live'a, cicho.
<laughs> Ogląda go 30 osób.
Mamy gościa specjalnego. Kasper.
A co on powiedział?
Ej no. Nikola pisze ej no.
No bo pewnie kolejka jest długa.
Cały czas mam ładowanie.
No bo kolejka jest.
Uuu, to chyba nie wejdzie.
Kolejka jest dlatego.
No.
To też wyłącza.
Ja nie mogę odpisać, bo ja jestem na padzie.
Right for sleep.
Ale tam jest cicho, ale jest live, mamo, przestań.
Cicho, cicho, nie ma żadnego live'u.
<laughs> Obejrzę sobie live'a, wbiję go live'a.
Mama chce miesiąc telewizor. Dobrze, no ale to co oni do mnie chcą? Gdzie chcesz telewizor? Idź tam. Aha, telewizor. Jezus, tu drive zamknij.
No.
Nie umiecie powiedzieć normalnie. Powiedziałem ci.
Right for sleep.
Zamknij drzwi.
Halo.
Halo.
Halo, co?
Ty, no ja oglądam twój zespół.
No właśnie.
Zespół. A ten zespół.
Ja przestałem oglądać.
Eddie Semedo schodzi, Rafał Wolski, Pedro Henrique właśnie.
Dobra, LKS walkowera od dostał.
Nie, nie dostał walkowera. Kurde, i dzwoni ktoś do mnie. Halo? Ej, właśnie co się dzieje z tym Fortnite? Znaczy, no teraz to już chyba i tak będziemy musieli poczekać do 20, bo naprawdę te serwery już ten.
No bo jest kolejka, no. Tak grałem, 5 sekund.
No Fabian mówi, że jest kolejka.
Do logowania się. Tyle osób się loguje.
Ale ja go i tak nie wiem.
No.
Więc lepiej nie wychodzić z Fortnite'a. Jeszcze zalogowany.
I lepiej jak już odpalisz, to już nie wychodź z Fortnite'a, bo żeby dołączyć na koncert trzeba.
O. Ej, była coś pompa kontra?
No, no.
Ale mi szybko odpowiedziałeś, kurwa, naprawdę.
20. miejsce mieliśmy.
Też macie lagi takie straszne?
A, z kim ty gadasz?
Z Nikolą. No właśnie, no. To było to. Ale na przykład teraz też mamy mecz, nie? Ja na przykład gram <laughs> jesteś na moim prawym uchu, a na lewym jest słuchawka. I jest live. No tak, no. Tylko się...
Chociaż dołącz do nas do lobby, to będziemy cię słyszeć. I tak już będziemy musieli raczej poczekać, bo 19:30 dali na tym Facebooku, że już wyłączają te...
No, jeszcze 10 minut. Ostatnia ósme. Typy, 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 tutaj typy, Konrad. Sobie.
Gdzie przy mnie są typy?
Na mnie też są.
Co, głupoty?
No, Jagoda grała i musiałam zamówić. Naprawdę nie ale dobra. No może przejdę. No co, no tak.
Powaliłem.
Tam wszedł.
Pierdzielisz.
Gdzie on jest?
Zdążysz, bo jest o 20. Ej, Nikola ma 30... Ej, Nikola ma 30 minut czekania.
No to musi poczekać 30 minut, co ma zrobić?
No ale ona miała już też 6 na początku.
No to po co wychodziła?
A wychodziłaś pewnie, jak miałaś 6.
Jej już nie wczyta.
No to musi czekać pół godziny musi czekać.
A, no to źle zrobiłaś. Nie wyłączaj.
No to nie czeka teraz pół godziny.
No musisz czekać te pół godziny.
Ja już nie... Jej nie wczyta po tych pół godziny, bo serwery będą wyłączone.
Nie, wbiję. Tam jest coś.
Co jest?
Ale w Łodzi sypie śniegiem. No tak.
Ja gram. Aj. Czemu Konrad stoi w miejscu?
O, snajperek koza.
No. A ile teraz już masz? 29? 37, a która jest? O kurde! No to nie wyłączaj nic za nic. Bo to już będzie 57 po.
Nikoli chyba nie czeka. Grasz teraz? Tak!
O, złoty granatnik.
I po co to
No to powiesz tak to Filipowi i ci weźmie.
A Nikola, z kim ty gadasz?
Z Nikolą.
Z Nikolą teraz.
Gdzie jest Konrad?
No jest na kartonie.
No dobra, to jak będą postępy, to jak coś, to napisz.
A ile ma minut?
Nie, no to no nie, niech ci tam Filip o to ten, żeby... Patrz, niech patrzy na to. No dobra, no na razie. Dobra, jestem.
Niepotrzebnie wychodziła.
No
Buja.
A ile ma Nikola minut?
niepotrzebnie wychodziła, no miała 6 minut i wyszła.
No na raz pół godziny. Czekam.
No teraz ma 37, no do 57 musi czekać.
No to poczekam, no.
Jak coś, nie stresujcie się, bo jest 0 osób na live, 0 komentarzy, więc pełen luz.
<laughs>
Nie, jedna osoba to ogląda. Jeden widz.
Może Nikola. No to może ty oglądasz, nie.
<laughs> Może, nie wiem.
No. To może jak będzie przerwa, to może zrobimy tego giveawaya.
<laughs> Giveawaya.
Masz fałdolkę w ogóle?
Przecież oczywiście, że jest ta emotka z tym telefonem, więc... A co ty ode mnie wymagasz też?
No nie, nie pytam się, czy masz, bo kupiłeś taniec przecież.
No właśnie. No tak, i kupię. No,
No to dobra.
jestem honorowy.
A kto wziął? <laughs> Tylko Fabian wziął udział w tym?
Tak.
Na razie jest Fabian zapisany.
<laughs>
<laughs>
Przecież oczywiście ty też możesz wziąć, co nie?
A co muszę zrobić, żeby wziąć udział?
Musisz zasubskrybować kanał i napisać na czacie Lorenzo jest super.
Nie myślę, że tak.
To jest super?
Nie myślę, że tak.
A Lorenzo, dobra.
Lorenzo jest super, tak jak
No i subskrybować, no Fabian subskrybuje, bo jest też moderatorem.
Ja mam chyba wyższy wynik, co nie?
O mój Boże.
Z moderatorem.
Nie no, losowanie będzie, wiesz, każdy ma szansę. Będzie Tylko nie będzie jak na karteczce w 2018.
A czemu tu nie ma ludzi w ogóle?
A dałeś Fabianowi to?
Moderatora?
Nie moderatora, karteczkę.
O, dał mi.
Tak, w kurce mu dałem. Znaczy w kurce, bo w kurce to miałem.
Właśnie musimy ustalić nasz budżet.
100 zł.
Ile?
100 zł.
Pan powiedział stówkę. Mocne.
Fabian, szalejesz, szalejesz.
Ej, wiesz, że jakbyśmy grali w pierwszym sezonie, takim pierwszym Fortnite, na przykład jak tutaj idę za tobą i strzeliłbym tak, to bym cię zabił.
No, tak ci robię.
<laughs>
No przestań no. No po co marnujesz?
No przecież nic ci się nie stanie, no weź wyluzuj, kobieto, no.
Po co marnujesz sobie naboje?
Event za 36 minut.
Ej, a jak... Poczekaj, bo za 5 minut jest ta przerwa techniczna, nas wywali z tego meczu?
Nie, nie.
Jaka przerwa techniczna jest?
No przerwa techniczna, kurwa.
Czemu Konrad się cały czas na tym takie, na live robi takie niebieski ekran?
No bo czyta. Co pisze?
Okej.
A pierdolę, no nie strzelą, no nie strzelą, no.
A kogo oglądasz?
Widzę.
A ile jest?
3-0.
A z kim grają?
Z Radomiem.
Tam są ludzie. Tam są ludzie. Idziemy na nich?
No kurde, no jedną bramkę.
Idziemy. Ale Kacper ma dwie bronie.
Ej, gramy z Marshmello, nie wiem czy wiecie.
Z kim?
Ja pierdzielę, marshmallow prawdziwy.
Marshmello, takim DJ-em.
No, wiem, kto jest Marshmello, ale skąd wiesz?
No bo na czacie jest napisane.
Tam był.
Kurde, no. O!
Tu jest.
Gościu.
Próbuję bierze Ice'a, uwaga. Wal go, wal w niego.
Ja pierdzielę, ale odwaliłem maniankę. 3 minuty do nie no ludzie.
Tylko nie wiem, gdzie on jest.
Nie no, jestem mózgiem.
Kto strzela? Kto to zniszczył?
Ja sam się zabiłem.
Kto to zniszczył?
<laughs> Fabian, zabiłem cię.
Ja.
No bo wysadziłem granatnik pod siebie. Ja będę...
O mój Boże.
Dobra, powróćmy do lobby.
Gotowość bierz szybko.
Ej, wracamy do lobby, czy gotowość?
Szybko, szybko, gotowość, gotowość, szybko, bo nie ma czasu, bo złączę
Czemu?
Dobra.
serwery.
No ale to chyba nie, przecież nie będziemy już grali.
No wbijaj, no zagramy jeszcze ten mecz.
No dawaj gotowość, dawaj gotowość.
Bierz gotowość, a nie.
No już, ja jeszcze nie jestem w lobby.
Konrad.
Ej, widzieliście, ile jest śniegu?
No jeszcze... A bo wy jesteście w lobby. Wy nie jesteście w lobby, a ja jestem.
Nie jesteśmy w lobby.
A ja jestem.
Nie, widzieliśmy gotowość.
A ja jestem.
No to weź gotowo.
Nie mogę.
Konrad!
Ten tryb jest obecnie niedostępny.
Jezus, do lobby. No to czemu wyszedłeś?
Ten tryb jest obecnie niedostępny, już nie działają.
No to po co wszedłeś do lobby, no?
No bo już nie działają i tak, no nawet nie miałem gotowości nic.
Zagrali.
No jest.
Ja pierdolę, zjebałeś wszystko. No i chuj, Konrad zjebał. Możemy sobie kurwa pograć, nie wiem, co możemy pograć.
Konrad.
No nic.
Może, a weź zobacz, tam możemy pograć Squid Gamesy.
No nie, nie można, nie można.
Ej, ja mogę.
Nic? No może Squid Gamesy możemy zagrać.
A czemu ja nie mogę?
<laughs> Zobacz gotowość, jakby dawno nie widzisz.
No, ale mam wyłączone pobieranie danych.
Tutaj Squid Games ustaw na dole. W dół zjedź.
A bo ja jestem tym.
Tak.
Ale nie mam wszystko ten.
Wielki wybuch! Idziemy na wielki wybuch?
Ty gram... Co to jest?
Bo to jest ten do tego eventu.
No to... Możemy?
To weź gotowość, zobaczymy. Sens. Weź gotowość.
No kurde, 50 sekund chłopaki moją.
Co 50 sekund?
Na strzelenie jednej bramki.
Jagoda.
Ja pierdzielę, nie no ludzie.
<clears throat> Dawaj Jagoda.
No.
No już, dam.
Nie, oczekiwanie na gotowość gracza Jogo.
No już jestem.
Ja pierdzielę, śnieg jest w Łodzi.
No mówię właśnie.
Ty umie też jest śnieg.
Patrz, ile śniegu.
No nie, ja patrzę, jak oni grają i jest wszystko w śniegu.
A, okej, to
Ja pierdolę, śnieg jest. A. Kolejka jest pełna, proszę czekać.
No nie no. Nie wiem, oni klepią. No nie no.
Ej, zaraz przyjdę.
Koniec mecz.
Daj nas dłużej czyta.
Kurwa, wiedziałem, że Radomek wygra.
Kolejka jest pełna, proszę czekać.
Radom! Radom!
O, ale jeszcze jest pół godziny. Ale już nie ma serweru.
Wiedziałem, kurwa.
Nie przeklinaj.
A słychać mnie?
Tak. Konrad, zrób losowanie.
Na razie nie ma losowania, bo tylko Fabian wziął udział. To czas do 20, kto chce wziąć udział.
Ej, to tak Kasperek gada w tle? Ale mi chodzi o dybały. Lorenzo jest super. Kto tam gada XD? Co to? No już. A wiesz, że on bierze, bo to jest twoje, jego konto. Najprawdopodobniej będziemy mieli zaraz pierwszego widza. Jutro to pewnie śniegu już nie będzie. A ja w ogóle z siebie słyszę. Ktoś ma echo. A, no Anta. Nie wiem. No czekaj no. O 20:45 ruszymy. Człowieku, co ty gadasz? Ale o 19:45 przecież nie dołączymy. Mówię, że o 19:45 zacznę losować. Nie bluźnij. Nie bluźnij. No nie można! Ty jesteś jakiś nerwowy, człowieku.
A co ci to interesuje?
Halo Fabiana, czemu nic nie widać? Jak się ma sytuacja? Witam. Nikola, jeśli chcesz wziąć udział w losowaniu, musisz napisać na czacie Lorenzo jest super i zasubskrybować ten kanał. Do Nikoli, bo Nikola jest i na czacie. 25 minut Nikoli zostało. Już subskrybuję. Dobrze, Nikola jest dopisana, mamy 3 osoby.
Nie, bo będzie chujowy internet, kurwa.
No ja pierdzielę, jaka patologia.
Pierdolę, wjeżdża w gówno jak...
Chcę obejrzeć na telewizorze Netflixa.
Po co? Nie podłącz. A czemu ty nie podłączysz? Bo trzeba No to podłączaj.
Oczywiście widzowie, tutaj taki na koncercik akurat będzie. Zaraz <laughs> zobaczę. To będzie na koncercik, proszę państwa. Nie można. Taki na koncercik, taki vibik będzie. Właśnie o to walczycie. Za darmo. Jak wiemy, niedługo są Mikołajki. Świątecznie. O, widać, Lorenzo jest super, Lorenzo jest super. Świątecznie. Nikola, ej, Jagoda? Przecież ty nic nie napisałeś, przecież ja wszystko widzę. Ej, a jak będzie koncert, to ja mam zrobić? Ty chcesz oglądać? Ten koncert, a? Czyli będziesz... Ej, to ile to będzie trwało? 40 minut? No ten, jak to się ma? Koncert. Jak? Nie wiem, Mister Polska na Ibizie pół godziny grał. No to... Dobra. Laptop mam akurat przy sobie. Ah. No już robię, bo przecież pewnie i tak właśnie tacy sobie jesteście. No. Ej, wyłączył mi się. O, dobra. Torororo. Torororororo. <laughs> Czekają na wynik. Nie śmiejcie się.
Jest. Proszę państwa. Ja od razu mówię, że oglądam, co? Halo, a dobra, nie wiem. Dobra. No już! Przecież musi być wiarygodnie, no poczekaj, dopiero wpisuję nazwy wasze. No nie, no przecież zobaczę to jakiś anonimowiec i... Jogo 05 i Brates Game, proszę państwa. OBS Studio włączamy. Włączamy OBS Studio. Kończymy na PlayStation. I zaraz będzie szybciutko na komputerku.